Jak uchronić się przed ukrywaniem majątku przez małżonka? Podział majątku to jedno, ale co jeśli twój były partner postanowił trochę oszukać? Pieniądze nagle znikają z konta, samochód magicznie zostaje przepisany na kuzyna, a firma niby przestaje zarabiać. Brzmi znajomo? To klasyczne ukrywanie majątku, ale spokojnie. Dziś pokażę Ci, jak się przed tym bronić i co zrobić, żeby nie zostać z niczym. Reaguj od razu, nie czekaj na rozwód. Wielu ludzi zaczyna interesować się finansami dopiero po rozstaniu, a to błąd. Jeśli zauważysz, że twój partner nagle wypłaca duże sumy z konta, sprzedaje rzeczy za podejrzanie niską cenę albo przepisał firmę na kogoś z rodziny, to znak, że coś jest nie tak. Najlepsza strategia? Zbieraj dowody już teraz. Rób screeny konta bankowego, zapisuj ruchy finansowe, sprawdzaj księgi firmy. Nie czekaj, aż wszystko magicznie zniknie. Przejrzyj historię finansów i majątku. Jeśli myślisz, że twój małżonek coś ukrywa, zacznij od przejrzenia dokumentów. Sprawdź historię kont bankowych, przelewy, kredyty, umowy sprzedaży. Może nagle na koncie pojawiła się duża wypłata gotówkowa. A może ktoś kupił samochód, ale nigdy nim nie jeździ. Często ludzie próbują zaniżyć dochody, wycofać gotówkę albo ukryć ją w inwestycjach, których nie widać na pierwszy rzut oka. Dlatego im szybciej zaczniesz działać, tym większa szansa, że zdążysz zareagować. Zabezpiecz dowody na realną wartość majątku. Jedna z najczęstszych sztuczek? Twój były partner nagle biednieje, nagle firma przestaje zarabiać, samochód jest wart mniej niż rower, a mieszkanie niby jest w fatalnym stanie. Co możesz zrobić? Jeśli widzisz, że majątek jest celowo zaniżany, zadbaj o wycenę u niezależnego rzeczoznawcy. Możesz także sprawdzić, czy ktoś celowo unika zysków, na przykład poprzez fikcyjne umowy lub przekazywanie kontraktów znajomym. Zaangażuj specjalistę. Samemu możesz przegrać. Jeśli masz do czynienia z kimś, kto celowo ukrywa pieniądze, to walka może być trudna i nierówna. Dlatego warto mieć po swojej stronie kogoś, kto zna wszystkie triki i wie, jak je wykryć. Doświadczony prawnik, doradca finansowy czy nawet prywatny detektyw. Czasem warto skorzystać z ich pomocy, żeby znaleźć to, czego były partner nie chce pokazać. Podział majątku to gra, w której nie możesz być naiwny. Jeśli widzisz, że coś się nie zgadza, zareaguj, zbieraj dowody, składaj wnioski, korzystaj z pomocy specjalistów. Chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak skutecznie walczyć o swój majątek? Wejdź na mojego bloga. Znajdziesz tam praktyczne porady dotyczące podziału majątku. Koniecznie też zaobserwuj mój profil.